Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj tylko wielkanocne parkoury, dawno nie było odcinka z tylko. Dzisiaj w ogóle jestem, jak widzicie, zajączkiem. No i będę sobie przechodzić sobie wielkanocne parkoury, które zbudowaliście dla mnie. Ale na sam początek zostaw łapkę w górę, ponieważ patrzcie, mam bardzo malutko monet, więc jeden like to jedna moneta więcej, więc zostaw łapkę i pomóż biednemu króliczkowi w monetkach, będę bardzo wdzięczny. A jeżeli nie subujesz tego kanału, to zostaw suba, ponieważ jeden sub na tym kanale to jeden diamencik. Musimy odbudować jakoś te konto. Mam oczywiście swojego żyraka jajeczko i dzisiaj będziemy sobie przechodzić właśnie te wielkanocne parkoury, bo właśnie prosiłem was w jakimś odcinku, żebyście budowali parkoury o nazwie Mikalo Easter. Lecimy sobie z pierwszym parkurem tutaj takim wielkanocnym, no bo zaraz w sumie będzie Wielkanoc, a może jak już to oglądacie, to jest Wielkanoc, nie mam pojęcia, kiedy to wstawię. No więc tak, mamy tutaj króliczki, ja jestem też króliczkiem. O, no nie, wybierać portal, chodź Griminka, Griminka, bo tutaj wbiła Griminka, czy możesz pomóc? O, spróbujcie, spróbujcie, który portal, dawajcie, który? <laughs> Griminka wyglądała, jakby weszła w lewy i też w prawy, ale większość chyba weszła w tamten, więc wejdę w ten. Dobra, zgadliście widzowie, więc dziękuję wam, bo gdyby nie wy, to na pewno bym nie odgadł, bo w sumie bym poszedł pewnie w tamten i bym po prostu zginął. A mamy kurczaczki, no bardzo ładne tło, bardzo ładne tło, no widać, że to... O, widać, że to są prabrykaty, ale był bardzo spoko, jak na sam początek. Uuu, jakiś rozbudowany parkour. No dobra, możemy sobie zobaczyć, bo wygląda po miniaturce całkiem ciekawie, bo chyba będzie wszystko, będzie chyba szukanie klucza, tak mi się wydaje. O, jajeczko, awansowane na kolejny poziom, wow, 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 dobra, lecimy, lecimy, musimy ogarnąć. Okej, to mamy pierwszy kluczyk i jesteśmy w jajeczku, takiej pisance. Bardzo ładnie to wygląda jak na razie, bardzo tutaj tak estetycznie. Nie wiem, czy ścianę robiła sama, bo taka troszeczkę, taka widać, jakby była autorska, więc jak to zrobiła sama, to bardzo fajnie. Czy ten portal do czegoś prowadzi? O, do czegoś prowadzi. O, jestem gdzieś tutaj, czy tu, po co tutaj jestem? Halo, ale to ładnie wygląda, to jest na pewno prabrykat, ale bardzo ładny, tylko pytanie jest teraz takie, widzowie, gdzie, po co ten portal? Chyba że po prostu on jest taki... O, wiedziałem! Dobra, mam czerwony kluczyk, więc mam już drugi kluczyk. Wiedziałem, że to będzie szukanie klucza, ja byłem po prostu tego przekonany, więc to jest bardzo fajne, takie pomysłowe, że jest przechodzenie parkura, ale jeszcze przed tym jest takie szukanie klucza, więc tutaj nie ma nudy, nie ma nudy, więc ten parkour jak na razie oceniam na bardzo wysoko, bo fajny, o tu drabinki są, no okej, fajniutko, pyk, pyk, mamy kurczaczka oczywiście typowo i mamy w ogóle takie bramy marchewkowe, fajnie, naprawdę spoko. No ściany nie są jakieś wow, bo tu jest tylko jeden klocek, ale widać, że chyba raczej sama stawiała te ściany, więc to też jest jakby spoko, że autorskie. Okej, mamy teraz te takie dziurkowe rzeczy, tylko pytanie, gdzie to jest, bo ja nie widzę. Aha, dobra, tu, teraz, gdzie? Teraz tutaj, dobra, i tam będziemy mieć portal, tutaj teraz tak, teraz mamy jakieś światełkowe, mamy kryształek i teraz tutaj musimy Do portalu. Okej, mamy teraz skakanie po pisankach, o fajnie. Wyglądają, jakby były troszeczkę autorskie, ale mogą też być fabrykatami, ale są naprawdę spoko. O, umknął, wow, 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 umknął, co to za starkowanie, dobra. Mam tutaj różowy, oj, nie mam, aha. Czyli resztę klucze muszę chyba znaleźć przez te portale. Który? Wybieram lewy. Okej. Ale ładne, fajne, wow, ale wodospad. I teraz pytanie, gdzie jest klucz? O, może tutaj znajdę? Nie gadaj, że znajdę za pierwszym razem klucz, to będzie po prostu coś pogers, to będzie po prostu pogchamp, widzowie. O, nie, to nie ma, tutaj może. I lol, zgadłem w ogóle, lol, ale fart, ale bardzo fajny wodospad. Lecimy sobie, lecimy teraz z tym portalem i tutaj chyba też będzie szukanie klucza. Mam tu jakieś wielką, no to jest w sumie malutkie, to będzie pewnie pod łóżkiem, pod łóżkiem, pod łóżkiem, no i fajnie, i no spoko takie poziomy, to jest, jakby nie chodziło o to, żeby były same parkury. Oczywiście no szukanie klucza samego jest nudne, ale połączenie tego naprawdę spoko wykonane, więc dam lajka i jak na razie jest to jeden z lepszych parkurów. Zobaczymy, czy coś to pobije ten parkour, bo naprawdę był spoko, taki przyjemny. Okej, mam tu jakiś tak troszeczkę krótki, ale hardkorowy parkour, ponieważ znajdujemy się tutaj na początku w koszyczku wielkanocnym, a w ogóle ta święconka, ale nie wiadomo jak to teraz z tego, bo wiecie jakie są dzisiejsze czasy i wiecie ile jest, no wiecie sami czego, więc nie wiem, czy w sumie będzie, nie, chyba nie będzie, nie wiem, więc szkoda, a zawsze takie iście do kościoła, żeby poświęcić koszyk wielkanocny, to było zawsze takie fajne uczucie, a teraz chyba tak nie ma za bardzo, więc to jest smutne. Mamy takie pisanki, o, to jest prabrykat i co teraz? To będzie koniec parkura? Teraz, aha, teraz chyba do góry muszę po tym, oho, i teraz chyba muszę tepnąć na... Co? Nie rozumiem tego parkura, <laughs> bo myślałem, że to będzie jakby tepanie, że do drugiego koszyczka, a to nie o to chodziło, kurde, co ja <laughs> robię, widzowie. Aha, tam były dwa teleporty, poważnie, i ktoś tu się zrespił. Co by tam Dex przychodzi parkour, co jest? Ej, co ty, Dex, co? O, wytyfy, ale dostałem laga mózgu, co jest? <laughs> Okej. Dobra, no w sumie no nie chcę mi się już więcej przechodzić, bo widzimy, że ten parkour nie jest jakiś długi i tam sobie meta była. Okej, lecimy z takim parkurem, bo stworzyła go Foxy. Ja z nią czasami grałem w kopanko, jak było wydarzenie, więc pomyślałem, że ach, będę miły i spróbuję przejść jej parkour. Mamy tutaj dwa kluczyki, no troszeczkę standard, więc tutaj nic wow, ale dobrze, tutaj mamy właśnie te oki fajny zajączek i mamy tutaj mojego skinka, no nie za bardzo to pasuje do Wielkanocy, ale przez to, że to jest jakby parkour dla mnie, no to w sumie jest to zrozumiałe. Naprawdę, ten skin jest mega słodziutki, nie? Troszeczkę, no ma swój urok, ma swój urok. O, kokilato jeszcze, siema kokilato, o, haha, lol, mi niestety osóbka nie ma klucza, bo nie ogarnęła, no nie.
To była karma za to, że się śmiałem. To chyba było, to była po prostu widzowie karma. Nie można się śmiać po prostu, bo wtedy jest karma i wszystko idzie źle. Więc to był bardzo głupi błąd. <laughs> Muszę jeszcze raz tutaj przejść, dobra. Nie, no, ten skin jest uroczy, w sensie mi się wydaje, że jakby nie było tych nóżek i w ogóle, to raczej nie byłby aż tak słodki, szczerze, ale te nóżki i w ogóle ten ogonek naprawdę mają takie wiecie, UW modę, <laughs> więc naprawdę mi się podoba ten jakby prabrykat, bym to powiedział, więc no. O, dobra, teraz tak, nie zginmy teraz jak jakieś kubki, dobra, nie zginąłem, super, teraz tutaj, pięknie, ładnie. O, jak dotrwaliście do tego momentu odcinka, to napiszcie koszyk wielkanocny i będzie super. Ja bardzo lubię Wielkanoc, według mnie Wielkanoc jest jedną z najlepszych no, świąt po prostu, bo jest po prostu pyszne jedzonko, jest fajna atmosfera, jest słodko, uroczo i naprawdę spoko. A święta, no święta Bożego Narodzenia są też spoko, ale rzadko co tam jem, bo ja za bardzo nie lubię potraw wigilijnych, nie wiem jak wy, ale jakby totalnie dla mnie nie ma nic ciekawego, a Wielkanoc jest dużo pyszności, więc to mi się bardzo podoba. Dlatego lubię, dlatego pewnie <laughs> dlatego, no kurde, nie umiem się wysłowić. Więc pewnie z tego powodu lubię Wielkanoc. O, w końcu, że innego słowa niż dlatego. O, ten parkour widziałem już tak 2 dni temu i chciałem właśnie go przejść na odcinku, więc dobrze, że go znalazłem. Jeden z bardziej kreatywnych właśnie tutaj, jakby to powiedzieć, parkourów, bo wyglądał w taki, no spoko sposób, taki bardziej naturalny sposób. I to też ma swój oczywiście urok, kreatywne, kreatywne, bo mało kto zrobił taki właśnie styl, bo większość lubiła taki typowy, typowy wielkanocny, a tutaj ktoś się bardziej pokusił o to, że jest wiosna i tak dalej, że są takie, wiecie, i to jest też całkiem spoko pomysł. Tutaj po drzewka możemy sobie skakać, są takie króliczki, to po nich też w sumie można, ale nie chce mi się, wolę szybko po drzewkach. Tutaj mamy jakieś takie rzeczy, o, mamy kryształek. No nagrywam, no widzowie, no ja bym raczej tak za bardzo parkurów sobie Mikalo Easter nie przychodził poza odcinkiem, bo po co? Może po odcinku sobie pogram, ale no ale dopiero po tym odcinku sobie pogram, a nie tak przed, żeby sobie nie robić niespodzianki, bo jednak to miała być taka niespodzianka, że co fajnego dla mnie zbudujecie i naprawdę wam to wyszło. Przecież tutaj wiem, że to są większość to fabrykaty, ale jest okej. Co to jest za parkour? Kompletnie nie wygląda jak świąteczny, w sensie wielkanocny, ale niech <laughs> będzie, bo mnie zainteresował tam Kamlox, więc muszę to sprawdzić. Dobra, jajeczko potrzebuję, tu mam jakiegoś tego. To w ogóle mam gówno na głowie, bardzo, bardzo niemiło, bardzo mi się to nie podoba, bardzo jest mi smutno.
No nie. O, teraz, o kurde, dobra, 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 pięknie. Droperek, oj, droperek, tutaj teraz, tutaj, o, dobrze, ogarnąłem. Teraz tutaj pewnie, o, fajny, to jest fajny pomysł, że po króliczku jakby takim pixel artowym skakać. Czy mam skoczyć na Kamloxa? Aha, tu jest meta, dobra, ale jestem cymbał, dobra. No i mamy metę, proszę bardzo. Oceniam ten parkour 0 na 10, nie podobał mi się. O, to ja chciałem wam pokazać parkour, ponieważ no może jest bardzo prosto zrobiony, wykonany, ale no jakby ten skin mnie po prostu urzeka, wszędzie mnie ten skin i w ogóle, że te pisanki są takie w niebieskim kolorze i niebiesko-białym, jak mój skin, jak mój styl, więc to jest mega fajny parkour, ładnie, fajnie, naprawdę, taki mój styl, widać, że od razu parkour dla mnie, też bardzo mi się podoba w sumie, no taki przyjemny, bo tam ktoś pisał chyba właśnie w komentarzu, że bardzo przyjemny parkour, no i w sumie tak, no bo tutaj ładnie jest wszystko tak symetrycznie, tak do góry idziemy i naprawdę jest mega prosty, całkiem prosty. O nie, Sweetowa, no Sweetowa znowu musi zapierdzielać jak najszybciej, nie, Sweetowa, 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 błagam cię. Pies ci tam spadł, ale to nie a, o, wrócił. Depresja tutaj wróciła. O nie, no dobra, Sweetowa, Sweetowa, weź spokojnie. O, kolejna widzka mnie śledzi. No nie, o czemu ten pies lata? Nie, co ja zrobiłem? No nie, no. No i nie, no i Sweetowa to przejdzie, no ja nie wierzę i tam ona zaleci. Pogrążyłem się w żałobie. O, znalazłem parkour, który chciałem też wam pokazać na odcinku, bo jeszcze tak 2 dni temu właśnie sobie przeglądałem takie prace, żeby wyłonić to na odcinku, co bardzo mnie zaciekawiło. I to ten parkour no jest do końca taki pomieszany, ale jednak fajny jest, jakby fajnie zrobiony, bo tu mamy, o, mamy chyba kluczyk, o, kluczyk, no i ładnie, to fajnie wygląda. Można sobie zrobić skróta, to jest też spoko, chyba skróta, no można. Też, o, mam droperek, o, fajny wykonany, takie krzyżowe są mega spoko i satysfakcjonujące według mnie. Jesteśmy w domku tutaj, takiej norce i bardzo ładnie. W sumie ja naprawdę, ja bym chciał mieć dar do budowania takich prefabrykatów, serio. Jakbym umiał, to widzowie, ja bym chyba ciągle budował prefabrykaty na BSP, bo jakby, no to jest piękne, to jest naprawdę talent według mnie, żeby takie coś umieć budować i żeby to wyszło całkiem realistycznie. Naprawdę, jakby ja w Minecrafcie nie potrafię budować, na BSP no też nie za bardzo, a takie coś, serio, jakby czasami nie zwracamy uwagi na takie banalne rzeczy, w sensie, że ktoś coś budował, prefabrykat, bo naprawdę jakby, żeby takie coś zrobić, to trzeba mieć po prostu talent, jakby trzeba być kreatywnym. O, i to też chciałem <laughs> przejść na odcinku, ciągle coś szukam. O, tu ładna miniaturka jest w ogóle. Ej, w sumie, ej, poczekajcie, ej, fajny ten skin, bo ta chyba osoba poprawiła, w sensie, bo w sumie też mi się za bardzo tamta buzia nie podoba, a ta jest, ej, ta jest zarąbista, ej, to poważnie. Jaka ona jest fajna ta buźka, matko jedyna.
Co za cudo, ej, naprawdę ta osoba, która to stworzyła, ten ogólnie skin, niech zrobi taką wersję, no przecież jak ja się zakocham w tej wersji, no normalnie zmienię chyba ockę moją po prostu, bo to jest za piękne, to jest za piękne, naprawdę, to mi się mega podoba, totalnie, totalnie, perfekcyjnie, serio, naprawdę, sorry, że tak się ciągle podniecam tym skinem, ale są po prostu cudowne. Mogę sobie nawet sprawdzić, czy już Pikachu zrobiła wersję, bo powiedziałem w odcinku, żeby zrobiła i może już zrobiła, czy tam zrobił, nie wiem, czy to jest dziewczyna, czy chłopak, <laughs> więc sorry, nie miejcie mi tego za złe. I po prostu może zrobiła już swoją wersję, abym mógł poprawić, żeby była taka buzia, którą bym bardzo oczekiwał. Oryginał też jest bardzo fajnie zrobiony, no ale no nie za bardzo taki mój styl, nie? Ty, ej, no każdemu klucz nie działa, każdemu. Mam żółty klucz, ale nie działa. Aha! Ameryka przeszła. Nie mam pytań. I lecimy sobie z kolejnym parkurem, teraz chyba od Ksantusia, jak dobrze przeczytałem. Znajdujemy się w jakimś pomieszczeniu, co to jest? Okej, ciekawie to wygląda, naprawdę tak kreatywnie, kreatywnie, okej, dobra, mamy jakiś labirynt, dobra, ciekawie to wygląda, okej, mamy jakiś początek jakiejś, nie wiem, dżungla, <laughs> nie wiem, jakieś takie, jakieś ściany są. Dobra, musimy wyjść, okej, marchewki tam były. O, marchewka! Marchewkowy raj! Boże, króliczek będzie zajadać marchewkami, matko jedyna. Dobra, wow, nie, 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 dobra, widzowie, ja cię kręcę, no nie, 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 dobra, pięknie, dobra, chyba się udało. Znajdujemy, aha, byłem w koszyczku, spoko, fajnie, fajnie. Tylko pytanie jest teraz, co teraz? Czy ja mam zrobić, nie wiem, poszukać klucza? Czy co mam zrobić, bo tu mamy chyba, tu mamy portal, tylko czy tu będzie jakiś kluczyk? Mam poszukać, żeby czasami nie było, że nie znajdę. Może tutaj będzie gdzieś w tym, tutaj, no, dobra, chyba nie ma. Tak mam nadzieję, że nie ma. Albo jest, albo nie ma, dobra, dziwna, dziwna, dziwna dziura tutaj. Mamy droperki, o, pisankowe, jajkowe droperki, dobra, fajnie, wow, wow, wow. Nie, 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 co, gdzie, jak i co? Nie ma tu nic, chyba że, nie wiem, ten drugi tam nie ma portalu, tu chyba jakiś błąd. O, wow, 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 chyba sobie oszukałem. Tam jest mój skin znowu, ja cię kręcę. Wow, co tu mamy? Dobre, ciekawe poziomy, bardzo widać, że postarała się, bo to całkiem długi parkour. Tylko pytanie jest takie, gdzie mam iść? O! Czemu tam jest jajka? Co to ma być? O, no! O nie, magnes, nie, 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 spadówa, nie! No co ja robię, nie! Dziękuję i widzimy się w kolejnych odcinkach, więc papatki!